Oprzyj sobie tu o brzuch, nie będzie latało. O, i teraz zwijaj. Tak, spokojniej, spokojniej. Tak. Równiutko.
Tak, palec, łap żyłkę. Otwórz kabo. Otwierasz. Za siebie. I już. I teraz rzucaj i puść palec.
Pięknie. Super. No nie próbował nigdy. No proszę. Się okazuje, jaki zdolny.
Uwaga, uwaga, żyłka. Złowiłeś się? Nie.
Dzień dobry wszystkim. Należymy do Polskiego Związku Wędkarskiego, ale niestety, ten pan jeszcze nie wie o kilku pewnych kwestiach, dlatego musimy i wam, i jemu poopowiadać, jakie tutaj dzieją się ciekawe rzeczy. Mamy grę planszową, która została wymyślona przez osoby z okręgu gdańskiego PZW.
To prawda.
I ta gra polega na tym, że trzeba poruszać się tymi pionkami i za każdą ilość oczek trzeba tam przejść na dane pole. Każde pole oznacza różną rzecz i na którym można wygrywać punkty. A punkty to są takie rybki. Kto złowił więcej rybek, właśnie podczas tej gry wygrywa. No i też na tej planszy obecnie rozstawiliśmy takie rybki, które można łowić na skrócone szczytówki od dodatów. Założyliśmy na nie haczyki, a większość z nich zrobiliśmy takie, jak wyglądały i jak właśnie te dzieci, co tutaj są, łowiły na muchę. Rzucają kostką i ta osoba, co rzuciła na przykład 6 oczek na kostce, dostaje szklaną rybkę. A osoba, która rzuciła mniej niż 6, na przykład 5 czy 4, dostaje właśnie tyle cukierków, ile jest właśnie tych oczek.
Dało się!
Ale
O, szklana rybka!
Zawstydziłem się. Dziękujemy, tak? Dziękujemy serdecznie.
Jest to gra wielowątkowa, wychowawczo-edukacyjna na zasadzie gry Monopoly. Są zadania, los, pytania. Pytania związane są z szeroko pojętym wędkarstwem, z przepisami, ekologią. Wyobraźnia tylko decyduje o wykorzystaniu tej gry w trakcie szkoleń młodzieży wędkarskiej, w trakcie takich festynów, przy okazji takich festynów jak dzisiaj.
Piknik z okazji Dnia Sportu. A razem ze mną jest wiceprezes Polskiego Związku Wędkarskiego. Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że nasze stoisko cieszy się zainteresowaniem przede wszystkim dzieci. Stawiamy na młodzież, to nasze zadanie statutowe, żeby jak najwięcej młodzieży przychodziło do Polskiego Związku Wędkarskiego. Mamy dwie rzutnie do castingu, tarcza Arenberga, skisz.
I mamy różne ciekawe rzeczy odnośnie Polskiego Związku Wędkarskiego. Mamy tutaj na przykład oczywiście wydania wiadomości wędkarskich, najlepszej gazety wędkarskiej w Polsce. I mamy tutaj na przykład ciekawe rzeczy odnośnie różnych łowisk. Tutaj na przykład robimy takie haczyki, które są podobne do kształtu muchy.
Czy wędkarstwo jest sportem? Każdy rozumie to jak chce. Jedni traktują wędkarstwo jako przyjemność, jako relaks, inni lubią rywalizację i traktują to w kategoriach sportowych. Mamy tutaj także wędkarzy rzutowców, którzy niejako nie łowią ryb, łowią na sucho, rzucają. Bardzo fajnie było taki dzionek spędzić sobie niekoniecznie na rybach, ale na błoniach stadionu z przedstawicielami <laughs> innych dyscyplin. No mamy bardzo, bardzo szerokie spektrum. Wymienialiśmy doświadczenia, rozmawialiśmy. Przefajnie spędzony dzień z rodziną.
Dzisiejszy ten wielki festyn polskiego sportu jest również dla nas źródłem inspiracji, ponieważ już tutaj z kolegą Sylwkiem znaleźliśmy inspirację nowej, ciekawej gry dla dzieci, nowej gry wędkarskiej, myślę, że w przyszłym roku edukacyjnej przede wszystkim.
Edukacyjnej.
I myślę, że tutaj zaadoptujemy to na potrzeby naszej pracy z młodzieżą wędkarską.
Nikt nie rzucił szóstki. Proszę. Masz? No, ekstra.
Szóstka, Tomek! Tomek!